Mamy nowego papieża. Ale po co? Nowego papieża żeśmy wybrali, <laughs> to znaczy dokładniej kardynałowie wybrali na konklawę, a jeszcze ściślej, no to Duch Święty wybrał za pośrednictwem takich ułomnych narzędzi. I jest to okazja, by pokazać również niekatolikom, na czym polega istota katolicyzmu, która w pewnym sensie manifestuje się w papiestwie, który to papież jako szczyt hierarchii wyobraża też istotę, w pewnym sensie pragmatyczno-logiczną istotę hierarchii, która pozwala rozwiązywać spory na wszystkich niższych szczeblach i w sprawach najistotniejszych i zwolnić nas z oceny spraw, w których większość z nas i w ogóle z racji istnienia sporu i niedomykalności procesu weryfikacyjnego nie tylko w naukach często ścisłych, ale w ustaleniu, co jest dobre, co jest złe, jeśli chodzi o to, co mamy robić, czy to życie tu ma sens, czy nie ma sensu, czy jest coś po śmierci, czy nie, a jeśli tak, to co mamy robić, żeby być szczęśliwymi na wieki, jeżeli te wieki są. Większość z nas nie ma narzędzi, możliwości, a w najprostszym tłumaczeniu czasu, żeby to wszystko ustalić, a to wszystko potrzebne jest do życia. A skąd mam wiedzieć, czy jest, czy nie ma? Przeczytam, przeczytam fragment książki, głównie do katolików, a potem dokończę rozważania na temat istoty Kościoła i jego sensu, po co on jest, po co jest hierarchiczny, po co mu papież. A te rozważania są również w książce Katologika, lek na zarazę Zachodu, Strażnicy Tradycji, Benedykt szesnasty i arcybiskup Lefebvre. Komu wierzyć? Sprawę sprowadzić można do zasadniczego pytania, komu wierzyć? Skoro bowiem papież i sobór mogą się mylić, to tym bardziej arcybiskup, a jeszcze bardziej my, gdy rozstrzygamy, kto z nich ma rację, gdy rozstrzygamy, jak rozumieć stare dokumenty, nowe i relacje pomiędzy nimi. Tym bardziej, gdy rzecz idzie o trudne sprawy, których rozstrzyganie nie w naszych kompetencjach leży. Skoro nie jesteśmy w stanie tego rozsądzić, a rzecz wykracza poza nasze możliwości zweryfikowania, no to musimy de facto uwierzyć jednym, drugim, bądź we własne interpretacje.
I właśnie po to mamy Kościół z jego hierarchią, by w razie sytuacji spornych wierzyć rozstrzygnięciu wyższemu w hierarchii. Wyższemu w hierarchii. Wobec tego, choćby nie wiem jak mądre opracowania encyklik i soborów przedstawiali ci, co nową mszę i sobór podważają, to ich twierdzenia okazują się pułapką, zagadywaniem tematu i unikiem, jeżeli nie ma w nich odpowiedzi na proste, podsumowujące powyższe pytanie. Dlaczego mamy wierzyć tym, którzy akty Kościoła oskarżają, a nie tym, którzy je bronią? Powyższe pytanie mogłoby zamknąć temat. Żeby jednak nie zawieść zmysłów, rozwinę je w niniejszym opracowaniu. Pytanie to naprowadza nas na katologię, katologikę, czyli racjonalność i konieczność istnienia instytucji hierarchicznej Kościoła, bez której zdani bylibyśmy na wieżę Babel indywidualnych ekspresji, indywidualnych, omylnych rozumowań. Z natury i celu Kościoła katolickiego wynika, że odpowiedź na nie nie jest i nie może być traktatem teologicznym ani historyczną monografią. W poniższej książce wyjaśnię dlaczego. Teza pozytywna. Prawowitą naukę katolicką mamy poznawać nie po tym, jak sami oceniliśmy jej treść i jej zgodność z tradycją, no bo możemy się mylić w rozumieniu dawniejszego, współczesnego nauczania, no i relacji między nimi, ale tylko po tym, że nam ją Kościół daje. Kościół posłuszny obecnemu papieżowi. Fragment i w zasadzie wstęp do książki. Książki, która została wyjęta z innej, o tytule Katologika, lek na zarazę Zachodu. Fragment. Odpowiedź, że nauka nam nie jest w stanie tego udowodnić, jest głupia, bo my nie jesteśmy w stanie się, nawet w nauce, dowiedzieć, czy to, iż teraz nie jesteśmy w stanie udowodnić, nie oznacza, że kiedyś nie będziemy. A więc, jeżeli, proszę zobaczyć, jeżeli są rzeczy prawdziwe, których nie damy rady udowodnić, a które radykalnie mogą zmienić sens naszego życia, no i których ignorowanie i wypieranie ich istnienia może radykalnie zmienić sens naszego życia, powodować ciągłe błądzenie, bo zbudowaliśmy obraz świata tylko na tym, co zdo- zdołaliśmy udowodnić, a to jest tak jak te fragmenty mechanizmu, które żeśmy znaleźli, próbujemy z tego maszynę zbudować, ale uparcie wypieramy z siebie istnienie tych części mechanizmu, których żeśmy nie mogli znaleźć. No i budujemy taki, sklecamy takie coś z tego, cośmy znaleźli i wychodzi nam co innego. Bez sensu. Nie to, do czego zostało powołane to narzędzie, stworzone, wymyślone. No bo nie, to, czego nie znaleźliśmy, to na pewno tego nie ma. To nie możemy tego uwzględniać. No a czasem trzeba uwzględnić, do, dorobić brakujący jakby element. Bo to z naszej niedoskonałości wynika, żeśmy nie znaleźli. A nie z tego, że tego nie ma w rzeczywistości. Taka niezbyt dokładna ta metafora, no ale jak grawitacja, której nie widzimy, czy powietrze, którego nie widzimy, a jest. Jak fale, energie, których nie widzimy, to zamiast powiedzieć, że nie wiemy, z, z punktu widzenia nauki, to mówimy, że, że nie ma. A to są rzeczy, które nam do, konieczne do życia nie są. To jak istnienie atomu, fal. Nie tyle istnienie atomu, fal, co wiedza o nich i uwzględnianie w swoim życiu takim codziennym, zwykłym. Można się obejść, ale istnienie moralności i odpowiedź sobie na pytanie, czy w ogóle jest coś po śmierci, no bo jak nie ma, no to dlaczego ja mam, jeśli będę miał takie możliwości, wziąć przyjemnych doznań sobie zapewnić, jeżeli nam cywilizacja, rozwój na to pozwala, no i popełnić coś, o czym nawet nie będę tu mówił, zbiorowo wszystkim zapewnić taką przyjemność albo sobie i pozbyć się. No jak nie ma, nie ma nic po śmierci, no to po co to wszystko? I koniec. Po co się tak mordujesz? By zdobyć to, co zaraz zetrze czas w moździerzu świata. W tej piosence Przetrwamy huragany. Też wyrażam tą sprawę. A my po prostu tak ich się wyrzekamy, no bo, no bo nie możemy ich udowodnić na obecnym stanie naszej wiedzy. To udajemy, że ich nie ma. No to jak nie umieliśmy udowodnić mm, naukowo istnienia procesu grawitacji, to znaczy, że jej nie było? Widzieliśmy zjawiska. Tak samo, tak samo widzimy zjawiska, które istnieją w świecie. Które istnieją w świecie. Tak, tak samo widzimy zjawiska, które istnieją w świecie. I można na fundamentalnym poziomie zapytać, po co jest szukanie racjonalności skrawków w obrębie fizyki, biologii, chemii, skoro jaka jest racjonalność szukania racjonalności w obrębie skrawków? I tak dalej, i tak dalej, aż do najwyższego szczebla piramidy. Gdzieś, żeby racjonalność cząstkowa miała sens, to trzeba jakąś racjonalność krańcową znaleźć dla racjonalności w pod, podrzędnych obszarach rzeczywistości. I tak dochodzimy o pytania o Boga, ale to te pytania, na te pytania odpowiem w książce Katologika. Tutaj natomiast pozwoliłem sobie zaprezentować Państwu fragment książki Strażnicy Tradycji. Obie się wiążą.
Strażnicy Tradycji jest bardziej dla katolików, szczególnie dla mi bliskich środowisk tradycyjnych, które często były oczerniane o faryzeizm, formalizm przez tych, którzy chcieli zmiany formy, a więc trochę sobie zaprzeczali, no bo tym zarzucali, że skupiają się na formie, a sami chcieli zmieniać formę, czyli też się na niej skupiali. I mając w ustach frazesy o tym, że nie liczy się forma, ale treść, że najważniejsze to, co w sercu, no to jest trochę przewrotny, niekonsekwentny zarzut, bo gdyby ci ludzie rzeczywiście uważali, że forma nie jest ważna, to by jej nie zmieniali, nie broniliby zmiany, tylko machnęliby ręką, niech se ci tradyc- tradycjonaliści mają, skoro im na formie zależy. Sęk w tym, że tradycjonalistom nie zależy wcale na samej formie, tylko na doktrynie, na treści, na tym, czym jest miłość Boga i bliźniego. Co my powiemy sobie, że miłość, miłość najważniejsza serca, ale co to jest konkretnie? Na czym to polega w naszym życiu, w naszych zachowaniach? I to jest jeszcze krok dalej, bo tradycjonaliści bronią zapisów, doktryny, tak, sensu, abstrakcyjnego sensu, ale jest jeszcze to, co łączy obie te grupy i powinno połączyć, czyli to, co do nas należy w naszym codziennym życiu, jak w tym codziennym życiu, w tym, co możemy zmierzyć, co możemy zmierzyć i co w naszym zasięgu, jak możemy praktycznie realizować tą miło, miłość, tą miłość bliźniego, Pana Boga, tą miłość bliźniego, tą miłość bliźniego i przede wszystkim Pana Boga, Pana Boga i przede wszystkim Pana Boga. Co to znaczy? To trzeba zobaczyć, ktoś musi to pokazać. Z samego pisma nie wywnioskujemy, bo co, przecież większość ludzi wierzy jakiemuś tłumaczowi. No to wierzymy jak wyroczni tłumaczowi, że dobrze przetłumaczył, a większość ludzi nie zna i nie będzie znała nigdy starożytnych ślaczków, a w ogóle to, co odkryliśmy, to tylko jakieś cząstki. A więc musi być jakaś instytucja ludzka, która sobie przekazuje w pokazywaniu sobie praktykowania miłości bliźniego, na czym polega ta Ewangelia, ta tradycja i Ewangelia, bo to jest splecione. W tradycji mamy przekazaną Ewangelię, tak? I nawet pismo mamy w tradycji przekazane. I nie mówię tu tylko o tradycji przez duże T, która ma wartość doktrynalną, jako treść, ale o tradycji przez małe t, która jest bardzo istotna, bo bez niej nie znamy tradycji przez duże T. Tak nas Pan Bóg stworzył, takie nam mózgi dał, w takie procesy nas wplótł, Materialne, fizyczne, że taki, takich środków potrzebuje, potrzebujemy formalnych, rytualnych, konkretnych, takich, a nie innych, żeby podtrzymać rozumienie Ewangelii właściwej treści. A jeśli porzucimy te różne formy obrzędowe, rytualne w codzienności i te takie od święta liturgiczne, że się nie liczą i skupimy się na samym słowie, no to to słowo stanie się wyjałowione, nie będzie miało gleby pozwalającej właściwie rozumieć jego znaczenie, znaczenie, o które chodziło Panu Jezusowi. Nie zauważymy nawet, znając może i świetnie, lepiej niż wszystkie wieki, bo mam, umiemy już czytać i pisać powszechnie, na pamięć literki i słówka Ewangelii i całego Pisma Świętego. No ale co z tego, jak nie będziemy, jak ktoś nam podłoży pod te same słowa jakieś inne znaczenie, kompletnie inne niż to, o które Panu Jezusowi chodziło. A żeby tego nie stracić, trzeba żywej relacji z ludźmi, w której się pokazuje poprzez przykład i różne realizacje tego same, tych samych wartości w różnych przypadkach, powielokroć, żebyśmy tą wypadkową umieli wyłowić, wyabstrahować, wyciągnąć z, z tych poszczególnych przypadków i zrozumieć, na czym polega ta miłość bliźniego w rozmaitych przypadkach codzienności, codzienności, codzienności. Musimy to po prostu widzieć w praktyce nie jednego nawet człowieka, tylko całej społeczności. I widzieć też, jeśli widzimy dobre, to i złe. Czasem dobra <laughs> nie mało widać, ale przez, yy, przez jakby negatyw, bo widzimy złe zachowania i to tego nie wolno. Jak wiemy, że tego nie wolno, no to mamy, jak mamy tego nie wolno, tego, to wszystko inne wolno. Taki jest pozytywny wymiar przykazań negatywnych, że jak znamy zbiór tego, co, czego nie wolno, no to już wiemy, że wszystko inne wolno. Tylko te, tego, co nie wolno, trzeba też umieć, trzeba się nauczyć traktować nie jako konkretny przypadek jeden, który żeśmy zaobserwowali, tylko jako cały szereg przypadków, żeby umieć zrozumieć istotę, która łączy te wszystkie elementy, żeby jak się pojawią jakieś nowe przypadki, to żeby też zrozumieć, że to jest złe. Ale do tego trzeba pewnej tradycji powtarzania, nie tylko przez jed- życie jednego człowieka, ale całych wieków, pokoleń i to przekazać tą wiedzę, też żeby innych uprzedzić, no a później żeby się tylko jakby, żebyśmy się uczyli na błędach innych. Taka jest też funkcja tradycji. Jakbyśmy chcieli od początku do wszystkiego dochodzić, w nauce na przykład, jakby nie było tej tradycji, no to też by nic z tego nie było. Bo byśmy cały czas od nowa budowali, burzyli, przyszedłby nowy, zburzyłby i od nowa budował i nic byśmy nie skończyli. Nie byłoby żadnego postępu. A więc tradycja jest warunkiem postępu. A hierarchiczność instytucjonalna na czele z jedną osobą, czy królem, czy papieżem, czy papieżem, Jest takim mm, narzędziem pozwalającym w najistotniejszych sprawach dla danej instytucji, dla kompetencji danej instytucji, jakby tego, co jest dla niej istotą jej działania, rozstrzygać, tak? Gdy są spory na niższych szczeblach, a spory zawsze mogą być. I nawet jeżeli instytucja nie rości sobie praw do, do żadnej nieomylności, to po prostu odpowiedzialność w pewnych spornych sprawach, które są trudne do rozstrzygnięcia dla większości, spada na tego, kto jest akurat na najwyższym szczeblu. I tak też uczył jeden z papieży, to był chyba tysiąc trzysta pierwszy, jakiś tam początek czternastego wieku, wyleciało mi z głowy. Papież Bonifacy ósmy, Bulla Unam Sanctam, roku pańskiego tysiąc trzysta trzeciego. Jeśli więc ziemska władza zejdzie z właściwej drogi, sądzona jest przez władzę duchową. Zaś gdy niższa władza duchowa zbłądzi, wtedy niższa władza jest sądzona przez wyższą. Lecz jeśli najwyższa władza zbłądzi, to może być ona sądzona jedynie przez Boga, nie zaś przez człowieka, jak poświadcza apostol. Człowiek duchowy osądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony. Wróćmy do tych filozoficznych dywagacji na chwilę. Jakoś tak człowiek ma, że sobie takie pytania zadaje. I pytanie, dlaczego sobie zadaje? Że biologia, że takie jakieś procesy w mózgu się tworzą. No to jest błędne koło, bo można powiedzieć, że, yy, że te procesy zostały stworzone dla tego, dla tej potrzeby i dla tego rozumienia. A proces rozumienia uprzedza, za, zawsze jest nieuchwytny. Nieuchwytnie uprzedza chociażby te mechanizmy mózgowe, które możemy wykryć na poziomie materialnym. No bo wykrywamy za pomocą procesu rozumienia, tak? To, że to jest i, i na poziomie materialnym nie możemy ustalić, że jest pierwszy proces materialny. Po prostu siłą jakby samego badania procesów materialnych. Czy to se wyjaśnimy eterem, czy takim ruchem, czy heliocentrycznym, czy geocentrycznym. Ważne, żeby ten mechanizm jakoś, że on działa, no i jakoś sobie porządkujemy rzeczywistość. A skąd wiemy, czy ten obecny obraz rzeczywistości też nie jest jakimś takim jaskrawym uproszczeniem, tak samo jak kiedyś układ geocentryczny? Że to, co postrzegamy jako rzeczywistość taka trójwymiarowa, jeszcze jest jakoś zakrzywiona w jakiś kolejny wymiar i się przeplata, przenika stąd czas, może cofać się można w czasie, w równoległe czasy jakieś można kombinować.
Inne wymiary niż czas, jakieś nieznane nam. Tyle kombinacji możliwych, które pozwoliłyby na przykład wyjaśnić różne paradoksy z naszej perspektywy współczesne. Ile tego jest? Może między mikro a makro jest jakieś bezpośrednie połączenie, odpowiedniość, fraktalność. Te rozmiary nie grają tu roli takiej istotnej, to znaczy są tylko na przykład to, że świat makro i mikro nam yy, widzimy różnicę wielkości, to też może być jakieś względne. Ta wielkość jest, tak jak widzimy dwa obiekty, że są większe i mniejsze, bo jeden jest bliżej, drugi dalej. I tak jak kiedyś uważaliśmy obiekty niebieskie za małe albo dziurki w sklepieniu i, i tak uszło. Tak teraz ktoś mówi, no, że badamy. No ale przecież narzędzia, którymi badamy, są nasze, są naszą perspektywą, z naszej jakby zaplecza naszych możliwości. Owszem, możemy je innymi zbadać, skonfrontować z innymi jakby narzędziami, no ale one też są z naszej puli jakby zmysłów i możliwości poznawczych. I tylko na poziomie ich wzajemnie je uzgadniamy i weryfikujemy, a może jest jakaś rzeczywistość, która jest wyższa i weryfikuje je inaczej. I my jej nie uwzględniamy, nie mamy, nie możemy wyjść poza siebie, poza swoje jakby możliwości percepcyjne. Lustro, ktoś powie, że mamy lustro i możemy na siebie popatrzeć przez lustro, ale nie patrzymy na siebie. To jest płaskie, że weryfikujemy, ale my nie wiemy, czy nie ma wymiaru dalej, który zmienia obraz tego, co my, nam się wydaje, że weryfikujemy, no bo siłą rzeczy całym światem jest to, co, co możemy percepcyjnie objąć, nawet narzędziami pośrednimi, nie naszymi bezpośrednimi zmysłami, ale aparaturą pomiarową i tak dalej, liczbami, które są w naszym zasięgu. Tak, są w naszym zasięgu, a więc to jest masło, maś, błędne koło, takie błędne koło, bo i tak nie wyjdziemy poza to. Dlatego musimy w coś uwierzyć. Nawet jeśli chodzi o naukę, osiągnięcia, to większość z nas widzi, że działa, ale to jak działa, to jest tajemnica. Tak samo w mitologicznych wyjaśnieniach też ludzie widzieli, że jakoś słońce się obraca i słyszeli wyjaśnienie, że sobie kuleczka idzie do góry, lampka i schodzi na dół, dookoła się chowa pod jakby dysk ziemi, czy pod jakiegoś tam słonia. Różne wyjaśnienia mieli ludzie. No i też no, działają. No rzeczywiście słońce się obraca. Tak samo tutaj, no jakiś atom, no rzeczywiście prąd elektryczny płynie, ale ktoś może nam taką mitologię tak samo jakiś, yy, yy, jakąś heurystykę, czy jak to tam go dają, przedstawić. Jedną czy drugą, a póki jakoś opisuje ten świat i nam to w naszym życiu pomaga. Wtedy był inny poziom jakby złożoności, teraz jest inny. Nawet nie mówię wyższy, niższy, bo to, co wtedy żeśmy uwzględniali, dzisiaj możemy nie dopatrzeć przez przerzucenie się na inny poziom. Coś możemy zgubić w porównaniu do tego, co dziś wyśmiewamy jako mitologię. Tak? Skoro kiedyś mogliśmy się mylić, to dziś możemy się mylić.